Psia krew!
Długo nie zabawili, a wieś zamarzła, jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój. Torturowali go. Może coś przeoczyli. Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza, zimny jak lód, nic tu nie ma. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza. Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać.
Kosztowności zostawione bez żadnych zabezpieczeń? Wariat albo... Ciekawe. Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie. Ciekawe tytuły notatek. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi. Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje. Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak. Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza.
No to masz przejebane.
No chodź.
Czaruję! Ten skurwiel czaruje! Bohater?
Starczy tego dobrego.
Czaruje! Ten skurwiel czaruje!
Kończmy to.
Ty! Teraz wolniej.
Nuda jak fiut.
No, no.
<laughs> Nałapiemy ślimaków.
Dżdżownice powyłażą.
Stać, kto idzie?
Baron u siebie?
Zależy, kto pyta.
Wiedźmin, chcę z nim rozmawiać.
A ja chcę wychędożyć piękną Cero.
Ja go znam. Karczma na rozstajach. Byłeś tam niedawno. Myślałem, że pójdziesz grzecznie w swoją stronę.
I dotarłem tutaj, mam sprawę do barona.
Jaką sprawę?
Ważną, tylko dla jego uszu.
Dobra, Lodrin, wpuść go. Jakby sprawiał problemy, to nas i tak jest więcej.
Otworzyć bramę! Sierżant! Ardal! Wiedźmina do barona! Tylko bez awantur, jasne?
Jasne. Jesteś sierżantem temerskiego wojska?
Nie twój interes.
Dezerter.
Temerska armia już nie istnieje.
To co tu robicie?
Jak czarni nas rozbili, to mieliśmy wybór. Pogodzić się z tym i próbować żyć normalnie, albo przejść do partyzantki i walczyć za umiłowaną Temerię do ostatniej kropli krwi. Wybraliśmy to pierwsze.
I dowodzi wami baron?
Ta, dowodzi. Gdzie kurwa leziesz?
<laughs> Twoi kompani dawno już łupy między siebie podzielili. Przynajmniej ja bym tak zrobił. A ty cicho. Siejemy.